Boszą byłeś po piwo i po pizzę? <laughs> Gdy wiesz, że powinieneś, a głowa mówi, że to jest zły pomysł. O, ale niestety nie. Jakiś zaczep. No i tak to wygląda. Tam przechodziłem. Tak wyglądam. Woderów nie zabrałem, bo i po co, ciepło jest. Mam nadzieję tylko, że nie dostanę jakiegoś syfa od tej wody. I trzeba próbować zobaczyć na tej przykosie tutaj, co się będzie działo. Pogoda fajna, tylko pewno zacznie padać, ale już poszliśmy po wodzie, to, że tak powiem, i deszcz nam nie straszny. Popróbujemy, zobaczymy, co się tu dzieje. Zostaje do wieczora. A jak będzie się coś działo, to może i dłużej. Na razie sobie w ciągu dnia kręcę za sumem, bo bolenie nie wychodzą. I próbujemy. Zobaczymy, kto do nas jeszcze przyjdzie, bo chyba jeden z kolegów się zapowiadał, że podejdzie, tylko żeby mu przetrzeć szlak, zobaczyć, którędy przejdzie w woderach, nie w spodniobutach. I popróbujemy. Strasznie tu płytko jest teraz. A założę jeszcze innego woblera, później popróbuję. Na razie chcę przemłócić tym, żeby ruszył dno. Zobaczymy, czy gdzieś jakieś małe sumki nie grasują tutaj na płytszej wodzie. Widać, że tu dużo drobnicy się ustawia. Się zrobiła przykosa, nie jest duża. O, widzicie, jak gania boleń? Albo jakiś inny drapieżnik, ale tam jest płyciusieńka woda, także ta ryba naprawdę musi być bardzo mała, jeśli ona tam wchodzi. Tam jest woda do połowy łydki. A tu wobler widać, że idzie głębiej i później wychodzi z rynny. Tak obserwowałem wodę któregoś dnia, co się działo, to tutaj wzdłuż tego piachu dosłownie uciekała cały czas drobnica. Tylko no będziemy musieli zostać do wieczora, żeby zobaczyć, czy tu się coś dzieje. Plery mnie trochę bolą, chyba mnie zawiało. Tak to jest, jak ktoś kołdrę z was ściąga.
Niestety. I budzi się człowiek zamarznięty. No ale cóż, co się będziesz kłócił, jak tam zawsze jest racja, nawet jak jej nie ma. Wiemy, że te sumki wychodzą tu na płytszą wodę, dlatego popróbuję stamtąd długo wypuszczać. Słaby nurt jest i nie ściąga tutaj właśnie na tą część, tak jak na tym kamieniu tam stałem, to nie ściąga, tylko idzie głównym nurtem. A one jednak jak żerowały, to wychodziły na płytszą wodę. Rzadko który uderzył na głębokiej wodzie. Jak tutaj jest woda, tak załóżmy z metr wyżej, to ta ryba po prostu gromadzi się tutaj, wychodzi na ten piach. I to bardzo często widać nawet spławy tych ryb. Także te sumki zrobiły sobie, że tak powiem, tutaj stołówkę i bolenie na tym piachu. To jest trochę błąd, że ja tutaj stoję, bo rzucam cały czas w nurt, a nie ciągnę, że tak powiem, porynnie. Jednak jak tam się stoi na szczycie i wyrzuca się po prostu w nurt i on później idzie wzdłuż rynny, ten wobler. Tam jest lepsze miejsce, tylko nie każdy może sięgnąć. To co mówiłem, że dużo plecionki musi być ze 270 metrów i wypuszczacie ze 200 metrów albo 150 i wtedy to ma lepszy sens. Ale tak skoro ta woda opadła, to mówię, przejdę sobie, zobaczę z ciekawości, co się tutaj dzieje, jak to wszystko wygląda. I popróbujemy tutaj. Na pewno zostanę do wieczora. Deszcz mnie może nie zmoczy, bo chociaż coś tam zapowiadali, jakiś deszczyk, ale popróbujemy. Tutaj sporo możliwości, a po prostu jestem ciekaw, jak to będzie jak wieczorem, jak te bolenie tutaj zaczną wychodzić i grasować. Wobler rwie piach dosłownie na płytkiej wodzie. No teraz to mało wędki nie wyrzuciłem z ręki, ale plecy mnie bolą, kurde. Ujejku, zawiało mnie.
Po 40 gram i na wędkę do 80 gram, no to już w ogóle rewelacja. Moje plecy, mam nadzieję, że się rozgrzeją i dojdą do porozumienia z moją głową, bo naprawdę czuję trochę dyskomfort. Nawet jak rzucam, to lekki taki ból. Ojejku, ale nie chcę się siedzieć w domu, a chwila czasu jest, także można coś powędkować. Zaraz pójdę tam na szczyt tej wyspy, zobaczę, co się tam dzieje. Popróbuję trochę. Ruszę to dno troszeczkę tym woblerem większym. To wiecie, że to mój ulubiony wobler na Wisłę, na sumki, tylko kotwicę trzeba wymieniać. Gdy wiesz, że one gdzieś tam są, ale jeszcze nie żerują. Jak odpalą, to odpalą na chwilę i to będzie 20 minut, żeby któregoś zdjąć. Wobler Rapala Shadrap Elite 9,5 cm, wędka Hypertac H2 od Majkiego, spleciony. Nawet się ładnie spisuje mi ta wędka do tych woblerów. Ten wobler pięknie pracuje, nie wiem, czy wy widzicie. Migocze na boki, naprawdę to killer na bolenie. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, no bardzo dobry wobler. Złapałem już parę boleni na tego woblera. I to naprawdę ładne niektóre. Zresztą ostatnio też złapałem na tego woblera bolenia. Tam gdzieś na którymś z filmów, o, widzieliście, jak pogonił, chodzi. O, mówiłem, że dobre miejsce. Raz popróbujemy tutaj. Raz zdejmiemy go może. Może się uda. Ewidentnie podchodzi za drobniczką i wychodzi z głębszej wody. Bardzo ciężki wobler i bardzo ładnie pracuje. Właśnie nie wiem tylko, czy gdzieś nie zostawiłem wczoraj na spójni jednego woblera takiego. No ale jak ktoś znajdzie, to niech mu służy. Tak mi się wydaje, że chyba zostawiłem.
Albo gdzieś go upchnąłem do pudełka i ze starości już nie pamiętam <laughs> gdzie, do którego tyle tych pudełek mam z tymi przynętami, że obejrzę to po prostu któregoś dnia porządek jak będę robił, to pewno się znajdzie, a jak nie, to też dobrze. One po prostu pod wieczór, tak jak złapałem tam bolenia, po prostu o, jest, chodzi. Widzieliście? Zaczął chodzić. Jakaś ryba zaczęła chodzić, spróbujemy. Może się uda. Coś się zaczęło dziać na wodzie trochę. Chyba założę woblera takiego głębiej schodzącego na razie. Shadrapa, takiego elitkę, żeby jednak schodził głębiej teraz, bo ta woda jeszcze taka prześwietlona jest w tej chwili i widać, że on nie żeruje przy powierzchni, dlatego poszukam go zaraz głębiej. Zobaczę. No tak to się nic nie dzieje, oprócz tam jednego takiego większego chlapnięcia tutaj, to jednak nie widać ruchu na wodzie. Ani żeby ryba się spławiała, ani żeby ryba żerowała. Nie chcę łapać na małe woblery teraz, bo to już raczej nie ten czas. Już można zacząć używać pomału większych. Zobaczymy, czy coś się dzisiaj wydarzy. Na razie się rozłączę, jak coś się będzie działo, to pogadam z wami. Może jakąś rybę zobaczycie. Idę tam trochę dalej, podejdę, zobaczcie, jak ta drobnica tu ucieka. <coughs> Mnie zobaczyła. Ale tych małży tutaj jest. A te głąby po prostu wyciągają te małże, tłuką je, rozbijają i wyciągają po prostu z tych małży wszystko. Całe bebechy i zakładają na wędkę. Ale tego jest multum tu. No, zobaczmy, czy tu się gdzieś nie chowa jakiś wąs. Wlazłem do wody. Ta woda ciepła jest. O, tu jest głębiej. Zdecydowanie.
O, teraz idzie po tym, ale tak to jest głęboka woda. No jak widzicie, we wrześniu też można brodzić. Nie trzeba koniecznie w waderach. Woda jakaś taka klarowna jest, wszystko widać. Nawet w okularach to tak na jakieś 80 cm to widać pod wodą co jest. Się zapadam trochę w ten muł. Spróbujemy tutaj. I po dnie ostra orka. Także trzeba popróbować. Może tutaj jakiś diabeł wąsaty wyjdzie. Już idę, ci pokażę. To ja tędy przechodziłem, ale tam kawałek dalej jest, wiesz co, płycej chyba. Tam widać drzewa, że leżą, nie? Tutaj jak ta woda faluje. Bo ja widzę w okularach tu dno, nie? Ja tędy przełaziłem. Ale tu jest płycej.
Ziomek jakiegoś tam przy drzewach próbował iść.
Nie, tutaj jest płycej. O, tutaj widać drzewa leżą.
No jest jakieś drzewo też widzę.
No. I tu jest płycej. No tak mi się wydaje. Przynajmniej to jedno jest płycej, bo widać, widzę i kamień, wiesz o co chodzi, i tu pod spodem widzę kłodę, a tam tak miałem dotąd, nie? Nie zamoczyłem, ale... Ty no ale nie bądź miękka faja, ściągaj tę gumę. Dawaj w krótkich spodenkach, no.
Daj spokój, jeszcze kalafiora dostanę.
<laughs> Ja to w Goreteksie zobacz, o. Pyk. O, ryba tam się chlapnęła. Musisz normalnie to zrobić, a nie o. <clears throat> Tutaj to mogłoby ci się przelać, nie? A tu myślę, że będzie lepiej, Przemek. Jakoś się chmurzy trochę.
Dalej, dalej.
Tu jest to drzewo.
O tu, no.
Ale po tym drzewie to nie będę szedł.
Nie, nogę przełożysz. Dawaj, może się skopiesz, to większa oglądalność będzie. <laughs> Nie martw się, kolega ci znajdzie miejsce takie, że po szyję wpadniesz. <laughs>
Wspaniale.
No, tutaj jest płyciej. Tylko ciekawe, czy za tym badylem jest płyciej. Tu musisz uważać, bo tu jeszcze jedna ta jest, belka. Widzę taką drewnianą.
Ty, no właśnie, dotąd spoko.
Dawaj, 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 no. Dawaj, dawaj.
No dawaj, dawaj.
Nie obijaj ją, nogę przełóż przez nią. Się trzymasz za to, jakby ci te podwiązki miały spaść.
No bo tak jest. No i tutaj, tu chyba jest najgłębiej, co?
No, chyba już głębiej nie ma. Musisz uważać, bo belka jest pod wodą.
Gdzie?
To tutaj gdzieś na tej wysokości było.
Tak? A.
Masz? O.
No, mam.
No, już przeszedłeś przez nią. To już się będzie wypłycać.
No dobrze.
No to tu płycaj, tam głębiej było, jak przechodziłem.
No to widzisz, to trzeba wiedzieć gdzie, faktycznie, dzięki.
A bo byłeś po piwo i po pizzę? <laughs> Czy co?
Nie, na rowerze.
O, nieźle.
O! No, dobra, cudownie.
Dzień dobry.
<laughs> Strzałeczka.
Kurde, jak mnie plery bolą.
Jeszcze?
Ojku. Fajny dzionek, nie jest gorąco. Drobnica się chlapie tam. Jakiegoś badyla zgarnąłem. Ja w okularach bardzo dobrze widzę, jak ten wobler pracuje pod wodą. Nie wiem, czy wy widzicie na filmie, ale to naprawdę jest rewelacyjny wobler. Bardzo daleko lata. Idzie, to jest wobler do szybkiego prowadzenia. Właśnie taki typowo boleniowy. Ja za bardzo nie lubię łapać cykadami, chyba że gdzieś naprawdę muszę bardzo daleko rzucić, to wtedy wybieram cykadę, bo jednak one są cięższe niż woblery, ale jednak pracę, to migotanie tego woblera jest super i polecam każdemu, żeby sobie właśnie kupił takiego woblera na bolenie. Nie urwiecie go, bo on idzie pod powierzchnią, także a zainwestowanie w takiego woblera, zobaczycie sami przy rzucie, jak to wygląda, jak rzucicie i pracę jego.
Mi się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. Będę trochę jęczał, bo kurde, naprawdę mnie te plecy bolą. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tu wlazłem jeszcze, ale jakoś mnie tak dzisiaj naszło, żeby sprawdzić to. Wiem, że tutaj bolenie jednak grasują na tej płytkiej wodzie. Myślę, że będzie to strzał w dziesiątkę, tylko niech one zaczną żerować, bo one naprawdę tak nie żerują za mocno. Tam widzę, że się coś chlapnęło przy tej trawie. Zaraz się tam przejdę, zobaczę. Ale najpierw tutaj wachlarzem spróbuję obrzucać. Plecionkę muszę sobie wymienić. Kupiłem sobie szesnastkę, chyba dziewięciosplotową. Też hajpa. Spleciony. O. Widzicie, mi się nawinęło, muszę przejść. Czas uciekać, dawaj. Bo tu z wodą jadą.
Wygląda, że tędy wyłaziłem chyba, nie?
Tak, no. Dobra. O kurwa, ale się wjebałem. Kurwa. O nie, spadł mi kurwa ten.
No <laughs> właśnie widzę.
Czekaj, kurwa.
Oj, to sobie tego.
Przełaź.
Dobra, ty, dwa, już jest, widzę ten.
To tam było lepiej. Co? Tak. Jakoś głęboko nie w tą stronę idziesz. Tu bardziej na ten. Tam głębiej jest, Przemek. Nie w tą stronę. Zobacz, bardziej na ten krzak się kieruj. Już?
W tą stronę lepiej, bo takiego mułu nie masz. Nie pamiętam, chyba tędy wyłaziłem.
To?
Tędy chyba wyłaziłem.
Nie, tu. Co, ja sobie tylko schowam tą czapkę.
No dobra.
A się zwodowałem?